No halo, halo, halo. Przepraszam, że robię takie przerwy w daily jednodniowe, no ale czasami jest taki zapierdol w robocie, w jednej, drugiej, trzeciej, że nie wiem kiedy i gdzie włożyć ręce, dlatego przepraszam za przerwanie daily. No ale już po przeprosinach ciśniemy dalej z odcineczkiem, kolejny odcineczek, już mam nadzieję, że będzie tego samego dnia, w sensie następnego dnia, jak to wleci dzisiejszy odcinek, w sensie jak dzisiaj nagrywam, że następny odcinek, dobra, to jest pojebane, no ale na samym wstępie chciałbym was poprosić, poprosić, żebyście nacisnęli tutaj, usunęli wszystkie inne kody i jest. No i pamiętajcie na samym wstępie, żeby użyć kodziku Devoniro, daje on wam dwadzieścia procent bonusu do doładowania. Jak widzicie, nie wczytuje mi się tu nic, bo tragicznie działa internet, także mam nadzieję, że to nie będzie trwało trzydzieści minut nagranie tego odcinka, tylko normalnie. No i pamiętajcie, że używając kodu Devoniro macie również szansę wygrać takie oto piękne skiny, które tu widzicie aktualnie na ekranie. Jest ich dużo, dużo czerwonych, dużo złotych i różowych. Za najmniejszą kwotę osiem złotych, także polecam i zachęcam, zajebista sprawa, bo za małą kwotę już możecie wygrać dużo zajebistych skinków, także dajcie znać, czy bierzecie w tym udział. No a jeżeli nie chcecie brać udziału w tych giveawayach, no to wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i, i komentarz z hasłem, który będzie podany podczas odcinka. Macie szansę wygrać takiego oto pięknego skina za dziesięć piętnaście złotych. No i my ciśniemy dalej z odcinkiem. Ej, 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 poczekaj stary przez chwilkę. Czy kiedykolwiek marzyłeś o jakichś zajebistych skinach, na przykład o kosie, ale masz same gówniane skiny? Jeżeli tak, to zapraszam ciebie na Pirate Swap. Na tej stronie możesz wymienić swoje wszystkie gówniane skiny na jakieś zajebiste. No i oczywiście klikając w tym miejscu możecie wpisać kodzik Devoniro, dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu na stronie. Polecam, link znajdziecie w opisie i zapraszam dalej do oglądania. Dobra, jak widzicie, mamy przepotężny event. O Jezu, wyskakuje mi tutaj Eee, jakiś szajs. Robimy bitewkę za cztery tysiące prawie złotych, trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt. Dodajemy klasyczny tryb dla dwóch osób. E, nie chcę żadnych powiadomień, nie dziękuję. Mi wystarczy to, że ja wchodzę na tą stronę codziennie, ja wiem, co się dzieje. E, grajmy z losowym botem, nie chce mi się czekać. To są trzy najdroższe skrzynki, które były w najnowszych, w nowszej sekcji. No i tutaj przegrywamy aktualnie. Aktualnie przegrywamy. Nie jest to dobry znak, to jest tragiczny znak. Zobaczymy, jak to będzie, chociaż to jest, pamiętajmy, pierwsza skrzynka. W pierwszej skrzynce możemy równie dobrze wszystko przegrać, bo ostatnia skrzynka prawdopodobnie odda najgorszym skinem tutaj jak najlepszy. Dlatego trochę też tu jestem zdziwiony, bo sa-, cały czas te same ósme prawie. Te same, tylko w gorszym i lepszym stanie. Także troszeczkę to jest niemiłe ze strony właśnie strony tej bitwy, no bo jednak tutaj fajny balansik wrzuciliśmy, a my już z kilku skrzyneczek dopiero mamy sto sześćdziesiąt siedem. Teraz trafiliśmy skinka za pięćset, także jest coś ok. I Royal ze skrzynki prawie za dwieście złotych.
Jednak, dobra, zobaczymy, co to poleci. I Shadow Daggersy, Gamma Doppler, przepiękne, za osiemset złotych. Dopiero teraz się zaczyna, o jeszcze Glock przepotężny. pięćset złotych wlatuje na nasze konto. Już mamy fajną, naprawdę fajną e, przebitkę od tego bota. Wlatują jeszcze fa- kolejne fajne Shadow Daggersy. No ale nie mamy co się jarać, bo ta ostatnia skrzynka, po, jak mówiłem, ona tutaj najlepszym skinem może zmieść. Jak widzicie, A K czterdzieści siedem to pewnie nie jest najlepszy skin, ale jeden z lepszych, który taką zajebistą sumkę oddał. No i już chyba to wygraliśmy, musiałby trafić naprawdę drogiego skina. A ten Royal się zapowiada, że to może być strasznie drogi skin. Mam nadzieję, że nie droższy niż moje. tysiąc złotych, no i wygraliśmy, mamy dziewięć tysięcy z tej jednej bitwy. Ile już mamy łącznie w balansie? Od chuja. Zanim to się doda z moim dzisiejszym internetem, to mi pewnie minie dosyć długo. Dosyć długo. Dlatego hasłem dzisiejszego odcinka, dopóki jeszcze pamiętam, będzie jaki wy macie internet, dokładnie jaki download i upload. Możecie sprawdzić teraz to w tym momencie i napisać w komentarzu, jakie macie właśnie pobieranie i inne takie. Zobaczymy, czy macie lepszy, czy gorszy ode mnie. Także piszcie w komentarzach. My znowu lecimy jeden na jeden, przepotężną bitewkę. Zobaczymy, jak ona wyjdzie. jedenaście i pół tysiąca z botem Isamu. Bot Isamu lubi nas jebać na kasę, dlatego mam nadzieję, że my go dzisiaj wyjebiemy. Że zrobimy podwójne albo chociaż no leciutki proficik. Tutaj dostajemy strasznie dużo diamentów. Następny odcinek może zrobimy jakieś e, otwieranie tylko diamentów, zerujemy totalnie, konto będzie wyzerowane i ciśniemy tylko diamentami do jakiejś fajnej sumki. No pewnie sześć milionów da nam tutaj dużo, to byśmy zrobili na przykład od stu tysięcy do jakiejś kostki. sto tysięcy pewnie to już jest taka osiągalna suma dla każdego. A szczerze od samego początku może kilka razy użyłem te diamenty. No dlatego trzeba je wykorzystać. Trzeba wykorzystać, czyli będzie pierwszy pewnie odcineczek od diamentów do zajebistego profitu. Zobaczymy, co tam wyleci. A drugi odcinek postaramy się coś innego. Okej, mamy Royala. Mamy Royala, tu jest szansa na Howla i dużo innych wielkich skinów. I mamy Talon Knife'a za trzy i pół tysiąca złotych. No widzowie, jak on tu nie trafi Howla albo jakiegoś Prince'a, który tutaj prawdopodobnie też jest, no to mamy to wygrane. I oby też nie było Lorki, bo Lorka chyba też w tej skrzyni jest. Nie pamiętam, tak jest. Mignęła mi Lorka i ojojoj, Butterfly za pięć tysięcy w sumie złotych. I to już dało mu taką przewagę, że jeżeli teraz nic nie trafimy, to przejebaliśmy. dwa tysiące złotych różnicy i przejebaliśmy tą bitwę właśnie. Bot Isamu nas ojebał tutaj przepotężnie. Ach, nie wierzę w to, nie wierzę. To pewnie przez ten internet, to pewnie przez ten internet. Chciałbym tu w ogóle do kogoś dołączyć, ale wszyscy już mają pozajmowane bitwy. Tu są jakieś tańsze, a ja jednak wolę te takie droższe. Tu jest za pięćset złotych coś. czterysta osiemdziesiąt cztery. Już dodał bota. Niestety, dobra, tworzymy własną bitewkę. E, szczerze, dawno na Jokerze nie grałem. Dawno na Jokerze nie grałem, dlatego dodamy kilka skrzyneczek na Jokerze.
E, zróbmy Extreme Joker i to takich dziesięć skrzynek. Prawie all in. Albo zróbmy all ina. pięć i pół tysiąca złotych. Szczerze, to może być przepotężne. Albo wiecie co? Dobra, nie, nie róbmy all-ina. Zostawmy sobie w razie czego takiego tysiaczka, taktycznego tysiaka. E, tworzymy bitewkę. Jezu, co ja tam nacisnąłem? Nie pamiętam. Tak jak mówiłem, internet dzisiaj, no nie... No nie gra ze mną, nie gra ze mną. Strona może gra, w sensie grała na początku, ale internet za chuja nie gra ze mną. Dlatego mam nadzieję, że ta bitewka też pogra z nami i trafiamy slotera za dwa tysiące siedemset złotych. To już jest przepotężna suma, patrząc na tą bitwę i ten bot trafia to samo. Jakbyśmy trafili takie dwa jeszcze slotery, to szczerze byłbym zadowolony i szczęśliwy, bo jednak to by nam dało taki profit, że już nic do końca nie musiałbym robić tego miesiąca. Już szczerze mógłbym mieć wyjebane jajca i nic nie robić, no a przy okazji, no wiecie, nie musiałbym też... Jezu, dostałem laga mózgu, zapomniałem, zapomniałem, co chciałem powiedzieć, no i bot tutaj wygrywa. Ostatnia skrzynka, nie ma już szans dla nas wygrać to. Tak jak właśnie powiedziałem, czternaście tysięcy wygrał. Z czterech tysięcy czternaście tysięcy złotych to mogło być nasze. To mogło być nasze, ale nie jest. Zostało nam tysiąc złotych. E, plus w balansie pewnie coś jeszcze. Coś w balansie jeszcze na pewno nam zostało. Dodajmy skrzynki jeszcze jakieś, jakąś bitewkę. E, co tutaj są? Ogólnie zajebista sprawa, gdybym się kiedyś tutaj pojawił, dlatego piszcie dużo komentarzy, piszcie, piszcie, piszcie. Zróbmy pompa team. E, bitewka dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery złote. Trzy osoby underdog, bo coś teraz nie wychodzi. Albo wiecie co, na cztery osoby klasyczna, ale to zrobimy zespoły dwa na dwa. To będzie coś potężnego. E, jest klasyk, jest klasyk. Poczekamy, może jakiś gracz wbije, zobaczymy. A ja wrócę do tego, co chciałem powiedzieć. Tam, gdzie są te skrzyneczki twórcy, to szczerze chciałbym się tam pojawić. Żeby była skrzynia kota, przepotężnego kota Devonira. O, jeszcze awans zostałem. Okej, <laughs> mega fajnie, to jest chyba za czas spędzony na stronie. Tak jest, dobra, to też się tak nabija w ten sposób chyba. Albo nie? Dobra, już nie wiem, pogubiłem się, no ale jak miałbym swoją skrzynkę, byłoby tak abuzowana, ona byłaby otwierana cały czas, na każdej bitewce, dlatego widzowie, piszcie komentarze, jak najwięcej łapeczki i oczywiście mój kodzik. Dzięki temu, że będziecie używali kodu Devoniro, filmy będą szły do góry, jest szansa, że się pojawi skrzynka Devoniro i wtedy będziecie wiedzieli, że to wy od zera, od pierwszego dnia oglądacie ten kanał, że wy go wspieracie, za co dziękuję z całego serduszka każdemu.
Że mam takie wspaniałe community, które pomaga mi się tu rozwijać. No i to też będzie benefit dla was pewnie, bo jeżeli miałem taką skrzyneczkę, to może strona coś by dorzuciła na jakieś giveawaye, także też zajebista sprawa to by była. Aktualnie wygrywamy, jeżeli wygramy całą bitewkę, to nawet jesteśmy na plus. Tak jest, będziemy na plus, minimalny, ale zawsze to jakiś plus. I wyszło, tak jest, półtora tysiąca z tysiąca złotych. Wiecie co? Bo teraz cały czas bitewki, cały czas bitewki, a ja wolałbym sobie teraz pootwierać jakieś y, zwyczajne skrzynki, bez żadnych tych. E, otwórzmy sobie tą skrzynkę dwa razy trzysta siedemdziesiąt dwa złote. Poczekamy, aż tu się właduje, no bo mówię, dzisiaj mu internet nie zadowala. No i mogłem poczekać, bo... O Jezu, co tu się stało? Halo, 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 many. Trafiliśmy coś za pięćdziesiąt cztery złote, a mamy skiny warte dwadzieścia tysięcy. No ale lecimy jeszcze raz. Chciałbym, żeby też ten odcineczek dobił tych dziesięciu minut przeszło. No bo nie ma co ukrywać, dla was to pewnie też jest jakiś beneficik, bo możecie sobie fajnie długo pooglądać, jak jecie na przykład jakiś obiadek, śniadanko, kolację, albo gracie w coś. Ja na przykład strasznie lubię tak robić, że jak robię coś na kompie i nie muszę się skupić, tylko mogę sobie wychillować, odpalam sobie jakiś odcinek serialu albo innego twórcy na drugim ekranie i po prostu sobie oglądam, bo ja lubię słuchać po prostu, lubię z kimś rozmawiać. Dlatego, uuu, fajny digelek za dwadzieścia siedem złotych, ale sprzedajemy. E, I tak jak mówiłem, lubię sobie posłuchać, dlatego też możecie dać znać w komentarzu, czy wy lubicie, czy jednak jesteście miłośnikami, że siedzicie solo i nie słuchacie nikogo. Okej, a dobra, mamy kasę. No dzisiaj to mi trochę tragiczny, tak jak mówiłem, tragiczny, no i tragiczny też drop na sam koniec. Ajajaj, siedemdziesiąt pięć złotych, co my tu jeszcze możemy zrobić? Trik mi otworzymy, to będzie ostatnia skrzyneczka. Ja już powoli wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o giveaway. Co jest kurwa? Widziałem Glocka Fade'a. Widziałem, już myślałem, że Glock Fade będzie i że nam odda wszystko, ale, ale niestety się nie wczytało. Wygralibyśmy piętnaście i pół tysiąca złotych, no ale nie udało się. Dlatego ja dziękuję wam za oglądanie z całego serduszka. Pamiętajcie, że macie wygra- do wygrania skinka, który jest podany na samym początku odcineczka. No i pamiętajcie, żeby użyć tutaj poprawnie kodu DEVONIRO, on, dam, on wam daje dwadzieścia procent bonusu, no i oczywiście szansę wygrać takie oto piękne skiny, które widzicie tutaj na ekranie. Zajebista sprawa. Dołączcie do teamu kartek. No dużo jeszcze jest do wygrania, dużo osób wpłaca, więc prawdopodobnie za jakiś czas te skiny zaczną spadać. Pewnie lada moment, tydzień, maksymalnie dwa, żeby spadł następny skinek, także to możesz być ty, to możesz być ty. No i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.